Jestem Tytus. Dzisiaj sobie z AliExpressu przetestujemy takie nakładki do siedzeń między biegami, gdzie mamy taki słupek, tunel i jest przestrzeń, nie? Między fotelem. Widziałem na Allegro i też na grupach z B M W, że ludzie sobie kupują na Allegro z napisami M dwa B M W czy inne napisy lub sam napis B M W. A ja z AliExpressu postanowiłem przetestować. Ten sprzedawca, który podam link, miał też w innym kolorze, na przykład bananowy kolor, jakby ktoś miał skórę czy coś. Ja mam ciemne siedzenia, to sobie czarne wziąłem. No to słuchajcie, to tak to wygląda. Taki rulonik i tutaj jest taka dziura na y, pasy. No to więc co, zakładamy i zobaczcie. Tutaj się upcha. No i bardzo ładnie to wygląda. Jakby miał skórzaną tapicerkę, to by wyglądało jeszcze lepiej, ale niestety nie było takich materiałowych jak to, tylko były skórzane w różnych kolorach. No za te dwa dolary z przesyłką no, uważam, że fajny zakup. Już nic nie będzie wpadało tutaj. Jestem plus. A teraz zobaczcie, jak z dwoma to wygląda. Od kierowcy i od pasażera. Mi się to podoba, już nic tutaj nie wpadnie nam. Telefon lub nawet jakbyśmy jedli frytki, to nam nie wpadnie. Małe pieniążki, a bardzo fajny gadżet. Było też można wybrać z napisami, tak jak mówiłem, ale ja nie chciałem. Ja chciałem czyste, więc jest tak, jak chciałem.